Okej, witajcie. Nie mam żadnych pomysłów na jakąś mowę przywitalną. Na jakąś informację, o jakiej powinniście wiedzieć. Wiecie, że ja teraz troszkę rzadziej nagrywam. W ogóle przepraszam, że znowu Harry, nie Origins, ale tak się złożyło, że dziś jest piątek, dziś są... Jak to się nazywa? Zaduszki. I ja mam wolno od szkoły, a Luna nie. Taka niesprawiedliwość. Więc niestety. Jest Harry. Mam nadzieję, że mimo wszystko cieszycie się z tego. Dobra. Mam wrażenie, że niektórzy wolą Harry'ego, niektórzy Originsa, no okej. Tylko się tłumaczę, żeby nie było. Jak ja mam tam skoczyć? Wow, dam radę. Okej, więc co? W tym odcinku musimy zobaczyć, o co chodzi Quirrellowi, co on tutaj robi. Support? Właśnie zaraz... Co? Zobaczymy, no pięknie. I się zaczyna. Okej. Nie lubię tego etapu. Znaczy nie pamiętam go, ale czuję, że go nie lubię. Serio, wkurza mnie, że nie mogę Harry'emu spojrzeć w twarz. Bo jakoś mi przypomina nie wiem kogo. I bum, dobra. Sorry, jakaś mało rozgadana jestem. Okej, skoczyłam i zobaczymy, co teraz. Teraz chyba będzie ostateczny boss i koniec gry. To się cieszy. A później no niestety nie Harry. A po tym, co teraz będzie, też chyba nie będzie Harry. Niedługo się przekonacie czemu. Ej, to już końcowy etap? Quirrell, co ty wyprawiasz?
I wondered whether I'd be meeting you here or not.
Zastanawiałem się, kiedy się spotkamy?
I suppose you were expecting someone else.
Domyślam się, że to było dla ciebie zaskoczenie?
Scared, stuttering Professor Quirrell.
Tak, to ja. Przerażony, sepleniący.
Far too inquisitive to remain among the living.
Quirrell? Ty jesteś za daleko, żeby coś tam. Tak, to Quirrell, to nie Snape, to Quirrell. Hej, on we mnie Avada Kedavrą? A, ja muszę się tym osłaniać. Ale fajne. Znaczy nie... No! Nie, Harry! Co ty? Harry mu się życie znudziło. Przestań. I co teraz? Kurczę. O! Avada Kedavra powinna mnie od razu zabić na miejscu, ale ja nie narzekam. Gdzie żabki? Ja lubię żabkę. Szybko, na tego, na ogień bitewny. Jak się to nazywa?
I co teraz? Nie! Hej, no co to ma znaczyć? Ja robię, ten robi. Aha. Okej. Nie, wiecie co? Takie rzeczy mi przerastają. No! On znowu mi wszystko psuje. To jest jakaś zagadka. Nie lubię rzeczy na logikę. Naprawdę nie lubię. Wolę zręcznościówki. Dobra, ten tutaj nudzi. Ha! Ha! Głupio ci teraz. Czekajcie, teraz musimy to tak odsunąć. Nie! Tylko nie Avada Kedavrum. Nie! Dobra, żaba się przyda. No! Co to za kombo? To było nie fair. Wiem, że on jest dorosły i w ogóle. A w ogóle mam herbatkę tutaj z cytryną. I odsyła mnie aż tutaj! Kto to widział? Ech. Taka trudność, ostateczny boss. Nie, nie wierzę. Harry przez swoje straszne przeżycia zapomniał, jak się czepiać. Znaczy nie, dla mnie też to byłoby trudne. Tak się czepnąć w ogóle. Ech, nie, nikt mi nie pomoże. Żadni nauczyciele, nikt. Harry, małe dziecko. Znaczy, przepraszam, być może wy macie mniej lat niż 11. Ja naprawdę nie lubię obrażać typu, że jak ktoś jest młodszy, to zaraz dziecko. Ech. Większość osób, pewnie młodszych ode mnie, jest znacznie mądrzejszych.
I wondered whether I'd be meeting you here.
Rozumiecie, nie? Dobra, to wiemy. Wszystko wiemy. Zobaczę, co mam z historii zadane.
I suppose you were expecting someone else. Well, it's me, scared, stuttering Professor Quirrell.
Scarlet Stuttering Professor Quirrell. Jakaś głupia tabelka.
You're far too inquisitive to remain among the
Aha, Aha. Insurekcja kościuszkowska. Okej. Dam radę. Już połowę zrobiłam na lekcji. Chowaj się, Harry! Kryj się! Dobra, muszę opracować trasę. Aha. Okej. Teraz tak. Ha! Nie trafił. Hej, jakby co nagrywam! Okej, też się cieszę. Ten pan mi przeszkadza. Hej, to nie takie trudne. Hej! O! Kiedy nie chce mnie zabić, to... Quirrell, co cię opętało? Nie! On znowu zaczął z tym kombem! Nie! Nie mam szans. Chyba że zbiorę żabkę. Żabka blisko, szybko, wygodnie. Harry! Oszalałeś? Harry, złaź, złaź, złaź! Dobra, jestem schowana. A ten dostał tego. Ten dostał... Jak się to nazywa? Killing spree. Nie wiem, ja zawsze tak słyszę.
Ha! A chwila, ale co mi to doda? Wejdę do niego i... <laughs> Jest za nisko! Widzicie tam zwierciadełko już? Wydawało mi się, że Marshall się ze mnie śmieje. Uciekać! Skacz, Harry, skacz! Tylko to cię może uratować. Zobaczcie na jego błyskawicę. Troszeczkę mało poweru ma. Chwila, nie, ja idę tam, tam jest żaba. Szybko! Szybko! Czy tak się czuli ludzie na wojnie? Teraz bardzo dużo wałkujemy na polskim wojny. To było chamskie, Quirrell. Sam nie zrobisz, ale się... Dobra, teraz muszę znaleźć sposób, żeby iść po żaby, żeby ten nie dostał tego szału. Nie! Nie! Uciekaj, Harry, uciekaj! Jakaż ta gra jest emocjonująca. Chyba mi nie powiecie, że nie jest. Ha! Zablokowałam go. Teraz uciekać! Uciekać, bo tracę kryjówkę. Wszystko tracę. <laughs> Nie umiesz. Przepraszam, jak to nie można? To mnie nie trafi, tak? Jestem zbyt blisko. I chyba to wystarczy. Nie wiem, jak Harry to zrobił. <clears throat> Jest już chyba zdesperowany jakiś. Jak on teraz zabije. I on się teraz chyba przestraszy i ucieknie. Stary, umiem flipendo. Ten stoi. A, okej, chodźmy razem. Przeklinam cię, Potter, znowu? Tym razem ci się nie uda. <clears throat> I co? Uciekł. <laughs> Jaki fochman. Nie wierzę. Czekajcie, najpierw zebrać żaby czy zapis? Zapis, nie? Okej, żaby. Dużo żab, bo... O matko, teraz będzie ta morda. Zaraz się dowiecie, o co mi chodzi. Chociaż chyba wiecie, o co mi chodzi, nie? I mamy lustereczko. Ja się napiję, bo mi zasycha w ustach od tego gadania bez ładu składu. Harry, ładnie dziś wyglądam. Co to za pryszcz? Nie pryszcz, to kamień. Ten. O, kamyczek. Harry, ale to się nie dzieje. <laughs> Ej, w książce i w filmie to chyba do niego jeszcze mruknął. On ma kamień. Daj mi kamień. Pozwól mi z nim porozmawiać. Twarzą w twarz. O, znam taką piosenkę Face to Face. Fajną. Podobno to jest goth rock. Haha. Mistrzu, nie jesteś wystarczająco silny. Mam dosyć siły na to. Wow, jak dużo rozumiem, bo to są takie same teksty jak w filmie. <laughs> Harry, jakie przerażenie! O matko, teraz najgorsze. I teraz takie coś. Nie lubię tego. Potter! <laughs> Tak to piszę.
Wow, uciekać! On mi zrobi krzywdę! Harry, uciekaj. Umieraj, Potter! Dobra, ogień był także w filmie. I teraz muszę z nim walczyć przy użyciu lustereczka. O matko, nie cierpię tego face'a przy pasku. On ze mnie Avada Kedavrum. Nie, on znowu dostał killing spree. <laughs> Nie skacze. A, ja mam to walić? Okej. Czemu nie mogę?
Maybe I can cast Flipendo on your finished.
Ha! Walnęłam go. A to mogę? Okej. Ale mi się zdaje, albo to nie jest jakieś mega trudne. No. Flipendo! Flipendo! I teraz coś lustrem trzeba będzie... <gasps> Nie! Harry, uciekaj. Oszalałeś? Z lustrem coś się robiło, czekajcie, idę tam. Oh yeah, o tak. Chyba muszę tak odbić jego zaklęcia, żeby siebie zabił. Ale on tu zaraz przyjdzie. No. Wow! To mi coś przypomina śmiesznego. Kreskówka jakoś znowu? Zabił mnie, nie wierzę. <laughs> Sorry, się śmieję, ale ja nie mogę z tymi jego gestami zwycięstwa. Jej, rączka w górę. Typowy Voldemort, tak na pewno. Trzy żaby, jedna niech sobie żyje. Po co będę się tak obżerać? Nie będziemy tu uczyć Harry'ego. I znowu ten filmik. Niestety, filmik muszą być ciągle takie same. Akurat troszkę wam zgłośnię może? Nie, wy wszystko słyszycie, nie? Ja nie, ale... Znowu to samo ja już zobaczę z tym przebiegiem. To jest kamień filozoficzny, bardzo ładny. Też mi się podoba. Więc mam już przebieg. Dokumentem miał zostać przekonać chłopów. Przegranej przez... Co? Otworzę podręcznik może sobie. No ja nie chcę się uczyć historii. Dzisiaj mam fazę, chcę oglądać let's playe.
Give me the stone.
Daj mi kamień. Rodzina murzyńska w Europie.
I can't believe I'm not strong enough.
Europa Świętego Przymierza. Daj obronić Warszawę. Europa... Nie, nie tu. Dobra, Harry się boi, to znak, że muszę zacząć działać. Później sobie poczytamy. To znowu sobie łeb przekręca. Nie, to nie boli, to nie boli. Potter. Żartuję. Uciekaj, Harry, uciekaj. A Hermiona co? Pewnie tam stoi, ma wszystko gdzieś. Daj, Potter. <laughs> Tak, to miało być straszne, ale wyszło tak, że się śmiesznie robi. Die Potter, okej. Die Potter po niemiecku. Uciekać! Tylko po co się te kolumny zawa? Ej!
Maybe I can cast Flipendo on your
Ten jest chyba z gatunku najpierw strzelam, potem zadaję pytania.
No, wal się! Okej. Dobra, lecę tu. Nie! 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 Idź sobie, idź! Okej. Jesteś głupi? Mnie też to cieszy. Dobra, przekręcam lustro od razu. Czy to mi coś da? Wynocha ode mnie! Skago. Czy on znowu mnie zabił? I jeszcze raz. No jeszcze raz, bo on tu zaraz przyjdzie. No już! Co za człowiek. Niego jak do ściany. Grochom ściany po prostu. <gasps> Albo to jest dziura niby. Nie, na szczęście on jest głupi dosyć. No. Gdzie ty, Harry, strzelasz? Ja go nie widzę! Ja go nie widzę! A, już go widzę. Dosyć tego etapu wydaje mi się trochę trudny. W ogóle przede mną strasznie trudne rzeczy do zagrajmerowania. W ogóle dwójkę i trójkę mogę zrobić. Czwórki to ja nie mam i nie chcę mieć, bo czara ognia podobno była nudna. W ogóle ja zresztą coś pamiętam i też mnie jakoś nie ciekawiła. A piątka jest dla mnie chyba za trudna, sorry. Nie, dla mnie wszystko jest trudne. Wszystko. A szósta to nie wiem, zastanowię się. Chociaż też nie chcę mieć. Nie jestem taką wielką fanką serii z Harrym z grą. Wolę jednak film, książkę. Książki najlepsze dla mnie. Bo film to jak się obejrzy parę razy, to się zna na pamięć. A ja czytam teraz Harry'ego, który trzeci raz chyba, nie wiem, czy trzeci, czy czwarty. Już kończę piątą część. Weźcie, na początku tego, na początku serii jeszcze, jak się to mówi, jeszcze nie zaczęłam. Już kończę. A może właśnie źle? Może właśnie już powinnam dawno skończyć, ale ostatnio to nie wiem. Albo nie mam czasu na czytanie, albo mi się nie chce. Przepraszam, że musicie ten badziewny filmik oglądać po raz setny. Ja sobie tym razem już przerwę. Potter. Tak, do ciebie mówię. <clears throat> I teraz będzie Daj Potter. W ogóle do twarzy mu fioletowym. Daj Potter. Fajerwerki. Powiedziała, że tak, też tak umiem, ale bym skłamała. No i Harry utył, widzicie jego nogi? Odbijam się w lusterku. Tylko po co ja mam te kolumny zawalać? To mnie zastanawia. Wiecie co? Może ja ich nie będę zawalać.
Flipendo on the wobbly pillars.
Same się zawalą. Chyba że tu to mu zabiera życie. Zobaczmy. Nie zabiera mu żadnego życia. Hej, proszę pana, ja tu czekam. O, nie, nieważne. Zapomnij! Przestań miotać mi tym zielonym paskudztwem. Sztuczki zielonego ekranu. Może cały czas będę chodzić. W taki sposób, nie? Nie! Wynocha ode mnie! Precz! Chwila, on teraz trafi w lustro. Się zabije. <gasps> Lu! Myszka się zacięła!
Co za emocje! Ach, bo teraz jest lustro dziurawe. Wiecie co, ja mam tego dosyć powoli. Ja zaraz się poddam. Nie mam zwyczaju bycia osobą, która się nigdy nie poddaje. Ja się cały czas poddaję. Jest mi przykro. Lepsze jak będę musiała to nagrać od początku. No i oczywiście teraz przerywamy, bo po co 100 razy macie oglądać to samo. Ja sobie mogę gapić się na tą insurekcję, a wy się nudzicie. No, zaraz wracam. Ale się zagapiłam. Dopiero na Day Potter gapię się. O, to już? Dobra, szybko, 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 szybko. <laughs> Tak, nie trafisz.
Maybe I can cast Flipendo on the wobbly pillars.
Nie ma mowy. Dobra, idziemy tu? Czekajcie, bo on idzie za mną. Przestań za mną łazić! Dobra, muszę włazić z kryjówki. Hej, no, stań jakoś inaczej. Dobra, nie jestem mistrzynią uników, ale... <gasps> Nie, też dostał. Jest dobrze! Już nie. Niestety. Voldemort jest jednak... Nie! Bo teraz to jest najgorsze, bo ja nie widzę, on nie... Znowu dostał to szału. Ja szału dostanę, no nie mam cierpliwości do tej gry, bo ja się boję, że to strasznie długo wyjdzie. Dobra, zaraz przyjdę. No już, jak ja głupio powiedziałam, zaraz przyjdę. Ja się nigdzie nie ruszałam, ale następnym razem idę po długopis, będę odrabiać lekcję.
Wobbly pillars.
Okej, idę tu, idę tu. Ci! Nie rób tak. Nigdy tak nie rób! Nigdy! O ja. Mistrzyni uników, to ja, haha. Jestem Potter. Harry Potter. Nie! Nigdy nie tak nie rób. Nigdy, nigdy. Nie! Tylko nie killing spree. Sorry, że ja źle mówię, nie wiem, jak to się mówi tak naprawdę. Nie! Nie dziura, bo to jest najgorsze, co może być! O ja cię. Normalnie zbijak. He? No, kręć się! Nie! Nie w ten sposób! O ja cię. Więc tu trzeba cały czas skakać. W tej wewte. Przyjdziesz tu? <gasps> To nie było zawołanie. To było pytanko. Głupie, niewinne pytanko. Jej! Nie! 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 Tylko nie, nie ten szał. Mam za mało życia, że się z tą cackać. Tylko nie to! Nie za dziurę! Nie! Nie, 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 nie ma! Tak! Dobrze. <laughs> Ten znowu się cieszy. Dobra. To ja tylko zbiorę żabki i idę po długopis. Będę odrabiać lekcję, bo je <laughs> odrobię całe pewnie. No to cześć.